Rośnie konkurencja na rynku sztucznej inteligencji. O miliardowe kontrakty biją się różne firmy. I o tym będę rozmawiał z Mikołajem Sobierajskim, analitykiem rynku akcji w XTB. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
OpenAI podpisuje ciekawe kontrakty. Niedawno rozmawialiśmy o kontrakcie, który podpisała z Nvidią. No a teraz mamy kolejne bardzo znaczące dwie spółki. Proszę powiedzieć o tych kontraktach. Czy one mają duże znaczenie dla rynku?
Jasne. OpenAI w tym momencie, powiedzmy, jest spółką, która tak naprawdę mamy taką sytuację, że spółki, które ogłoszą współpracę z OpenAI, automatycznie rosną. Mieliśmy w poprzednim tygodniu sytuację, w której OpenAI ogłosiło współpracę z AMD. AMD jest konkurentem Nvidia, jeżeli chodzi o rynek chipów, rynek kart graficznych. I momentalnie akcje spółki urosły o ponad 20%. Finalnie urosły o 25% w ciągu jednej sesji. OpenAI w tym momencie ogłasza współpracę z AMD, z Broadcomem, wcześniej ogłosiło z Oracle oraz z Nvidią i wygląda na to, że te cztery spółki będą w tym momencie prowadziły całą tą hossę technologiczną. AMD jest spółką bardzo podobną do Nvidia, w tym bardzo podobne karty graficzne i konkretne chipy. I OpenAI, chcąc w pewnym sensie trochę się uniezależnić od Nvidia, która w tym momencie jest hegemonem i praktycznie 90% rynku związanego ze sztuczną inteligencją pokrywa Nvidia, chce znaleźć jakiegoś, powiedzmy, konkurenta, gdzie, powiedzmy, ceny tych chipów będą dużo tańsze. I AMD ostatnio ogłosiło kilka naprawdę rewolucyjnych produktów, które, jeżeli chodzi o wydajność rozwiązań, są na podobnym poziomie do Nvidia, ale przede wszystkim są dużo tańsze. I właśnie taniość tych rozwiązań, taniość tych chipów wpłynęła na decyzję OpenAI o tym, żeby ogłosiło współpracę wartą wiele miliardów dolarów z AMD. I wygląda na to, że AMD na fali tej współpracy z OpenAI, akcje tej spółki będą cały czas rosły, ponieważ umowa między jedną spółką a drugą opiewa na rozwiązania, umowa wieloletnia i AMD będzie dostarczało swoje chipy do OpenAI Do budowy nowych centrów danych i do szkolenia modeli sztucznej inteligencji. I w tym momencie pojawia się również Broadcom, to też jest spółka podobna do Nvidia i AMD, z tą różnicą, że Broadcom produkuje chipy, które są wyspecjalizowane w konkretnych działaniach, bo AMD i Nvidia można powiedzieć, że budują chipy, które są takie dostosowane, ogólne zastosowanie tych chipów, to Broadcom produkuje chipy, które są wyspecjalizowane w konkretnym modelu działania i są w tym momencie i są bardzo efektywne i energooszczędne. I wygląda na to, że OpenAI w tym momencie ogłasza oczywiście współpracę z Broadcomem i z AMD, ale skupiając te ze sobą dwie firmy, w pewnym sensie będzie chciała się uniezależnić całkowicie od Nvidia i ze współpracy z tymi dwoma firmami będzie budowało swoje nowe centra danych i szkoliło nowe generacje sztucznych inteligencji.
Można mieć wrażenie, że to OpenAI rządzi rynkiem, ale nie wiem, czy słusznie, mam wątpliwość, bo po pierwsze to nie jest spółka giełdowa, w zasadzie to jest laboratorium technologiczne, które powstało w 2015 roku, czyli no młoda, młoda instytucja. Czy to jest firma właśnie, która jest teraz super istotnym graczem? Bo ja pamiętam przy transakcji Nvidia były komentarze, a na wszystkim zarobi Nvidia.
Tak, to prawda. OpenAI jest dosyć młodą spółką, ale widzimy, że tak naprawdę to w pewnym sensie produkty tej firmy napędzają w tym momencie rynek. Oczywiście Nvidia ogłosiła współpracę z OpenAI trochę wcześniej i poinformowała o miliardowych inwestycjach, mniej więcej 100 miliardów dolarów ma zostać zainwestowane w OpenAI. I w dużej mierze faktycznie Nvidia będzie cały czas jest hegemonem i cały czas czerpie najwięcej pieniędzy z rynku sztucznej inteligencji. Natomiast OpenAI w tym momencie jest cały czas firmą prywatną, dosyć młodą, ale w niedalekiej przyszłości jest planowane IPO tej firmy i dużo ekspertów ocenia, że IPO OpenAI może być punktem zwrotnym obecnej hossy technologicznej i w momencie, to może być szczególny moment, ponieważ firma w tym momencie jest wyceniana na wiele miliardów dolarów, a przychody są nie do końca stałe, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jednak OpenAI, tak jak wspomniałem, stara się szukać nowych partnerów, partnerów technologicznych, partnerów handlowych i takie firmy jak AMD, Oracle czy Broadcom w tym momencie są fajną z perspektywy OpenAI równowagą, przeciwwagą dla rozwiązań technologicznych od Nvidia. Ale tak jak mówiłem, wszystkie firmy technologiczne, można powiedzieć, że napędzają się razem, ich rywalizacja napędza rynki, ich rywalizacja napędza w tym momencie wzrosty. Jest to jak najbardziej zdrowe podejście, zdrowa konkurencja, na czym tak naprawdę zyskują wszystkie rynki światowe.
To można jeszcze dodać, że w zarządzie OpenAI był kiedyś Elon Musk i nawet chciał kupić OpenAI. Chyba może żałować teraz, że mu się nie udała ta transakcja, ta próba.
Tak. Elon Musk zasiadał w strukturach OpenAI, planował nabycie, planował kupno firmy, jednak postanowił zrobić coś innego i stworzyć własne modele, własne laboratorium sztucznej inteligencji i rozwiązywać problemy, czy rozwiązywać problemy. Może nie problemy, tylko własne laboratorium, w którym sam będzie mógł mówić, w co mają iść, jaki jest kierunek badań i jak będzie rozwiązywał problemy spółki. Tak jak widzimy, możemy powiedzieć, że wszystko, co jest związane ze sztuczną inteligencją w tym momencie, tak naprawdę napędza obecną hossę i obecne zamówienia od tych największych graczy, którzy dostarczają rozwiązania dla firm technologicznych, od budowy centrów danych po najnowsze chipy. A trzeba też jeszcze ostatnią tylko kwestię, o której wspomnę. Same centra danych, rynek spodziewa się, że w ciągu następnych 10 lat ten segment przebije wartość ponad biliona dolarów, więc tak naprawdę jest o co walczyć i wiele firm będzie chciało mieć kawałek z tego tortu.
Rywalizacja na rynku sztucznej inteligencji pomiędzy wielkimi firmami staje się coraz bardziej ciekawa i o tym rozmawiałem z Mikołajem Sobierajskim, analitykiem rynku akcji w XTB. Dziękuję, panie Mikołaju. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.